Dzień dobry, nazywam się Dariusz Godlewski, jestem prezesem zarządu Ośrodka Profilaktyki i Epidemiologii Nowotworów w Poznaniu imieniem Aliny Pieńkowskiej. Z racji tego, że zapotrzebowanie na nasze usługi systematycznie rośnie, zdecydowaliśmy się na rozbudowę placówki. W czasie prac budowlanych doszło do pewnych problemów związanych z błędem konstrukcyjnym, który trzeba było naprawić. Dlatego zwróciliśmy się do firmy GEOBEAR z propozycją podjęcia się tego zadania. Zdecydowaliśmy się na usługi tej firmy, dlatego że rozwiązanie, które nam zaproponowano, było bezinwazyjne, nie wiązało się z koniecznością zaprzestania pracy w ośrodku, było stosunkowo tanie, no i realizowane było w stosunkowo krótkim czasie.
Prowadzimy prace związane ze wzmocnieniem gruntu oraz podbiciem fragmentów istniejących ław fundamentowych. Cały cykl pracy składa się z kilku etapów. W pierwszym etapie dokonujemy małośrednicowych nawiertów bezpośrednio przez fundament, po to, aby znaleźć się w gruncie, który ma być wzmacniany. W kolejnym etapie nasi technicy wkładają pakery iniekcyjne, przez które wstrzykiwany będzie następnie nasz materiał geopolimerowy. Bezpośrednio na tym etapie mamy zaprojektowane dwa lub trzy poziomy podbicia istniejących ław fundamentowych. W przypadku konsolidacji przypowierzchniowej mamy na celu wytworzenie pełnej styczności spodniej strony fundamentu z położonym pod nim gruntem i wypełnienie wszelkich pustych przestrzeni, które się w nim znajdują. Konsolidacja wgłębna natomiast pozwala nam na wzmocnienie gruntu na większej głębokości, pozwalając na przeniesienie znacznych obciążeń. Wszystkie nasze prace jesteśmy w stanie zrealizować w ciągu kilku dni roboczych przy maksymalnym ograniczeniu nieporządku i zakłóceń dla użytkowników obiektu.